Siemano, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Skilled Pear, jak pewnie już wiecie. A więc dzisiaj postanowiłem, że nagram sobie odcineczek z Agar.io, bo grałem w sumie na live sporo i pomyślałem, że w sumie czemu nie nagrać filmiku z tego, więc na razie puszczam muzyczkę i nagram odcinek, myślę. Generalnie na początku mega słabo mi szło, a teraz jak idzie teraz, może nie idzie jakoś dobrze, ale zobaczcie sami, więc lecimy. Spinamy dupsko teraz, patrzcie, co się dzieje. Spider-Man wierzy we mnie. Boże, co on ma za nick? Co? Tylko żeby mnie nie zjadł na początku. Tak może ze 3 życia. Aż zobaczymy, jak długo będzie szło zresztą. Się boostują wariaty. Niedobrze się dzieje. O, to jest dużo kulek generalnie. O kurde mać, o kurde mać. Goście jest w topce chyba. Top 3 mnie atakował. Top 3 wielkolud mnie atakował, wiecie, czajcie to? Się za głowę prawie bym złapał. Press W. <laughs> Jaki koleś. Spoko. <laughs> Chyba boostować gość chce, ewidentnie. <laughs> Zostawcie mnie w spokoju. Dobra, uciekamy. Starczy tego. Udało się uciec od dwóch. W ogóle patrzcie na gościa, to jest top 10, nie? Teraz już top 8 nie czytam, nie będę czytał tego niku. Wam też nie polecam, ale generalnie w myślach na pewno każdy z was, no nie może nie każdy, ale większość z was przeczyta, skoro tak powiedziałem. No trudno, już go nie ma w topce, więc spoko. Więc luz, bo oni się boostują generalnie właśnie tu chyba jest Karp, ten Karp.pl i tam Polaczki ogólnie. Więc ciężko będzie z nim, ale pobawimy się, pobawimy się. Uhuhu, top 1. Nie, nie, to nie top 1. Top 6. A najlepiej pochwalę się. Udało mi się być najlepiej top 3 chyba. Ale to już kurde, byłem taki spory. Napoleon, ogarnij się, gościu. Paj, zboostował go, no serio. Dobra, gram jeszcze raz, bo krótkie. Ile to trwało w ogóle? Krótko. Minutę 50, dobra. Lecimy jeszcze raz, muszę chociaż do... No może nie do dziesiątki, a chociaż do co 20 wejść, no. Myślę, że to jest takie, nie? Co o tym myślicie? Ja myślę, że to jest takie minimum. No, coś tu próbuje pieseł. Dziwny. O, ten TR, kurde, też. Kurde, ten pan znowu mnie goni. Wariat. Ale nie rzuci się na mnie na pewno, bo spacji się nie rzuci, bo się boi, bo wie, że mógłbym ja go zjeść prędzej niż... Znaczy, nie, może nie prędzej, ale byłoby szansa, żebym ja go zjadł, a nie on mnie.
Więc tak to wygląda, dobra. Agar.io sobie pociupam. Tutaj placyk wolny. Turki, patrzcie, Turki pierwszy, Turki drugi. Boostują się na bank. Turki, i Polaczki też są. Turki i Polaczki. Kurde, ale Polaczki o tej porze jest... Nagrywam ten filmik jest... Znaczy ten filmik, no nagrywam jest 3:10 w tym momencie, nie? A, Turku nie ma. Widzieliście nick tego gościa? 4 kontra 1 równa się Turki. <laughs> W sumie. Nie, bo dużo tu ich, po pierwsze jest dużo ich na serwerze. To raz, a właśnie drugie, że właśnie boostują się chyba, wariaty grają razem, więc... Znaczy Polaczków właśnie też trochę jest, no też się trochę boostują, ale jednak Turków. O dawaj, o dawaj, zboostuj mnie, proszę, daj mi, daj mi, proszę. Dobra, nie będę w niego na spacji wjeżdżał, bo tu zaraz nasa leci i patrzcie, mnie zgasił gość. Chyba gościa... O, dał mi. <laughs> Press W on dał mi. F5 Music. <laughs> F5 równa się Music. No jaki cwaniak. Jaki cwaniak. Tutaj żarciarze, patrzcie. Jeden kurde ma press F, Boże, press W, drugi ma F9 równa się Music. Takie trochę trolle tutaj się znaleźli na tym serwerze, patrzę. No fajnie, fajnie się bawi, fajnie. Ale nasza husaria na 10. miejscu, Polska. Jest 37, nie jest źle. Nie jest źle. Walczymy o top. Top 1, walczymy. Dobra, dobra, ale zdupiłem. Dobra, na spacji wjeżdżam w gościa. Dosyć żartów, dosyć żartów. Zaraz się skończyło, patrzcie, co się dzieje teraz. Będę jak Samuraj L. Jackson nawalał. <laughs> Nie no. Oho, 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 uciekamy. Wystąpię, nie, to 2 albo 3, bo oni są w ekipie ewidentnie. Jeszcze nawet nie ukrywają tego, patrzcie, w nazwie sobie wzięli. Czaszka GR, czaszka. Wiecie, oni są teraz, wiecie, oni są spoko, oni są razem. Gejuszą się pewnie i dlatego tacy dobrzy są, kurde. A patrzcie, na F5 Music, na F top 9 jest nawet wariat, dorobił się. Na F5. <laughs> O, TR. Turki, kurde, o ten... Lena, Ali, dawaj, ja ci zjem, chodź tu do mnie. Jak ktoś na live napisał, gdy ci smutno, gdy ci źle, włącz Agar.io, najedz się. Może być. O, patrz, 4 kontra 1 Turki też jest, kurde. Top. Jeśli tego press F9 nie było. Boże, press F9, Boże. Press W oczywiście. Ty, co on tu tańczy? Patrzcie, a, dobra. Podjudzić mnie chciał wariat, a? To jest, kurde. To jest orzeszek skubany. Jacka zaraz zjemy, coś tak czuję. O kurde, TR.
Tor. Zjemy Tora? Co wy na to? Kurde, nie dało się, no serio. O ja, ale mało brakowało chyba. Top 10 znowu jest ten brzydki, straszny nick. No ale... O, jest, tu jest wielki ktoś, uciekam od niego. Tor, wariacie, ja cię nie zjem, bo nie dam rady, jestem sam. O. Ale może mnie... Nie, proszę. Jak on był nacisnął spację, prawdopodobnie by mnie zjadł. Nie, jest. To uciekamy szybko, bo ten mój jest większy. Ja go zjem jeszcze zaraz. Kurde, ci lecą, patrzcie. Stopki. Fuck. Fuck, fuck. Proszę, boost me. Boost me, boost me, boost me. Może udało mu się? Nie, zjedli go, patrzcie. Jaki jest wielki gość, patrz jak ich pożera. Oni się boostują razem? Fuck, gość jest pierwszy, ale ja. Dobra, gram jeszcze raz, na szybkości. To już trwało troszkę dłużej, ale ostatni raz. Trzy życia miało być, będą trzy życia, niech będzie. Nieważne, jak szybko bym zginął. No, <laughs> bez przesady, gościu, bez przesady. Ten mnie goni, pawariat. A nie ma, zrobiłem go wsiuśki. Wsiuśki go. Ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy. Trochę spory, ale uuu, jakiś bydlak. Jakiś bydlak, widzieliście go? Ja się boję takich ludziów. Kurde, to ten znowu z ich klanu. Dobra. Dobra, średnio poszło, powiem szczerze. Ale nie odcięło mat. Dzięki, że byliście do końca. Możecie zostawić łapę w górę, jak się podobało oczywiście. Road to 100 łap w górę. <laughs> Nie, oczywiście, że to jest sobie, ale dobra. To trwało 34 sekundy. Dobra. Dzięki wielkie, że byliście. Mega mi się... Znaczy mega gierka mi się wkręciła, dlatego też chciałem to nagrać i to zrobiłem. Ale inne to właśnie i o mi się nie podoba za bardzo, no ale dobra. Dzięki, że byliście naprawdę... Czekajcie chwileczkę, jeszcze coś tu zobaczyć, co? O Jezus Maria, coś, dobra, nieważne. Dzięki, że byliście do końca. Ja się z wami żegnam. Zostawcie w opisie, czy chcielibyście kolejny odcinek, może gdzie się podszkolę i gram już lepiej w to. Więc dzięki wielkie, że byliście do końca. Piona!